Elo widzowie, z tej strony Enderek. Dzisiaj będziemy grać w nowego fangame'a FNAFa, który nazywa się Afton's Revenge. Zapraszam do oglądania. Czy to jest nowy fangame FNAFa, to ja w sumie nie wiem. No jako nowy jaki będziemy grać. Najpierw how to play, bo nie widziałem. O, za głośno, za głośno, ja zobaczę w... sobie, czy nie jest... Aha, niestety coś kliknąłem. Nie powinno być za głośno. Ale na wszelki wypadek ściszę trochę, odrobinkę. Dobra. E, find and collect e, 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 jakiś X e, randomowo się spawnuje. Musimy atakować animatroniki. Musimy oglądać e, Golden Freddy'ego. Żeby... O, jak mnie złapie, to dwie godziny nam dodaje. Aha. Dobra. A. To zaczynamy. E, mamy zero remnantu, level select, mam pizzerię, basement, forest, Junior Pizza za trzydzieści remnantu, czterdzieści to Fredbear Family Diner, pięćdziesiąt to Always, nie wiem, co to jest, sześćdziesiąt Circus Baby Rental. Dobra, pizzeria, najpierw zaczynamy z tego poziomu. O co tu chodzi? Mamy wziąć... Dobra. Tak się sprintuje. To jest. Chodzą wszędzie. O, cieka. Foxy. Chyba Freddy był tam. Tutaj Foxy chodzi. Foxy był. Hmm. Hmm? W tempie to my nie, nie znajdziemy tego. O. To jest prezent. Na razie nie będziemy nic zbierać. Dobra. Siekierę trzeba. O, co to jest za taśma? O.
Let's see how many times you can be pulled apart.
O, William Afton.
We've been struggling lately, Kat and I. Government funds put food on the table, but the bills are piling up. At this rate, we're selling everything we have just to keep this roof over our heads. One of Kat's friends, someone down in Hurricane, says they have a job position at their family diner. I think we've met them before, the, uh, the Emily family.
Naprawdę?
Rather odd name, if you ask me. But as long as they have a position open, it's all that matters. Kat said it was a business position, so it must pay handsomely.
Tu byłem. Freddy. Foxy Golden Freddy jest, nie. Nie goni na razie. A on idzie w drugą stronę. Mam czwartą A M, a jeszcze nie znalazłem tej siekiery. On może się pojawić. Wszyscy tu chodzą, ale nie ma tej siekiery. Ja tu byłem wcześniej. Ech, ja tu nie znajdę tej siekiery, co jest? Nigdzie jej nie ma. Boże! Gdzieś na zawał zejdę. Wszyscy są, wszystkich bym mógł już dawno pozabijać, ale nie ma siekiery. To jest jedno wielkie X D. A you lose. Zostaję.
Boo! You suck!
Naprawdę. Tu była siekiera? Nie no. Nie powiem, super. I'm always come back. Super. Idę, idę. Najpierw idę w kierunku biura to sprawdzić, czy tam nie ma siekiery. Jak oni mnie zauważyli? Jak oni widzą, co jest? Trzy ściany. Chica, wszyscy. Gdzieś jest Golden Freddy. Nie! Czekaj! Zostało mi dwie godziny. Uciekaj. No, yy... Tą siekierą to jest ciężko. Bo jej nigdzie nie ma. No wszystkie mnie widzą nagle, co jest? Tutaj nie ma nic. Kible?
Tu nie ma praw autorskich do tego? Bo ja nie wiem w sumie. Czy do instrumental, no to nie wiem, czy musi być. A tu byliśmy na samym początku. Idzie Chica. Pyk. Speeda mamy. I need speed! Piąta A M, a ja nie mam żadnego tego. Nigdzie nie ma tego. Siekiery. Pewnie w ostatnim pomieszczeniu, które sprawdzę, to będzie siekiera. Krótko ten speed działa bardzo. Co jest? We czwórkę uciekają! Dlaczego tu losowo gra ta muzyka? O, znowu taśma.
We've been struggling lately, kinda.
You suck. Bleh.
Government funds put food on the table.
Jeszcze raz, pizzeria. Lecimy. I'm back. I always come back. Z naciskiem na always. Dobra. Golden Freddy. Uciekaj! William! Uciekaj, bo cię dorwie. Mam nadzieję, że on nie idzie w tym kierunku. O, jest łota.
Let's see how many times you could be pulled apart.
Co? Teraz nagle się pojawił mi. Dobra. No, Freddy. <laughs> Co jest z tym endoszkieletem? Behind the slaughter. It's been so long. Da, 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 da. No, mogę przejść? Przepraszam, proszę usunąć swoje szanowne cztery litery. Need a speed. Need a speed. Boom, nie ma Chiki. Tylko Bonnie został. Który jest tutaj.
Dawaj Bonniego, dawaj go. No, koń go. Ostatni został, proszę. Dawaj. Dawaj, Afton, wyciśniesz. Jest! Yeah! Szósta M. Co you suck, co you suck? Jest, jest, wygrałem. Wygrałem, prawda? Co? Ej, widzowie. Ja wygrałem. Nie moja wina, że po tym jak wygram się czas skończył. O, to jest... Oho! Mhm. Mhm. O. Kolejna gra, która mnie chce na chama dobić. No cześć Freddy, najpierw siekierę chcę zdobyć, wyobraź sobie. Co do kąta uciekasz? Foxy, żyj. To... Nie. Oe. W ogóle ten dźwięk śmiechu jest tego, z The Joy of Creation. No gdzie jest siekiera? Co jest? Co jest? No siekiery nie ma. Jak nie było, tak nie ma. I tak nie uda mi się ich zabić, więc bym sobie to zresetował. Speed. Super, że mam speed, kiedy nie mam siekiery. To mi się naprawdę bardzo przydaje tutaj. O, siekiera.
And now you are mine.
Foxy'ego nie ma. E, Boże, Freddy'ego. Tam Foxy jest. Dawaj go. I jumpscare na niego. Essa.
Oj, luz. O dwóch to było, naprawdę. O, ale bym mi teraz dojechał. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. I'm back, super, że <laughs> dzisiaj nie zdążę więcej, bo w Halloween to nagrywam, nagrać, niż tylko ten jeden poziom. Ale ok. Okej. Jeszcze się tu pobawię, tylko chcę tylko ten poziom przejść i będę się bawić tam. Wszyscy tu są. Nie ma mnie. Co jeszcze Chica mnie widzi przez okno. Naprawdę? Przez okno? O, ale oszukaństwo, ale oszukaństwo. Siekierę chcę! Siekiera motyka. No, siekiera. Halo. Co jest z tymi respami nie tak? Gdzie jest siekiera? Dawać mi siekierę. Pewnie znajdę siekierę wtedy, kiedy się skończy czas. Znając życie, tak jak zawsze. Wszyscy tu są. To Freddy, nie przejdziesz. Co jest? Co się dzieje?
We've been struggling lately, can't I?
A, a, a. Cały czas tą...
Government funds put food on the table, but the bills are piling up.
O, wreszcie! Akurat gdy wszyscy to już jest...
At this rate, we're selling everything we have just to keep this roof over our heads.
To już nie wygram tego. Nie wygram, bo już się czas skończy.
Nine hurricanes and have it.
Już się czas kończy.
I think we better
No.
to Emily Family. Rather odd.
A jak on ucieka, co jest?
But as long as they have a position open, it's all that matters. Cat said it was Emily's sponsor, so
Ja, e. Nie zaliczyliście mi wygranej. To super. Tak, wyzywajmy. Wyzywajmy gracza. Super. No to polega na gra, którym chcemy, żeby grali gracze. To musimy ich wyzywać, kiedy im nie pójdzie. I kiedy im nie zaliczymy. Super. Tak trzymać, deweloperzy, tak trzymać.
Szukaj siekiery! Nie, to nie jest siekiera. Kurde, to mnie czasem tak myli. Nie uciekniesz, Chica, od swojego przeznaczenia. Zostaniesz rozjechana. Buff helpy. Dzień dobry, witamy. Ciekawe, jak będzie naprawdę w innych poziomach. Już chciałem powiedzieć tych za Robuxy. To nie jest Ro- Roblox. O, druga. Jest ok. Dobra, Freddy rozjechany. Freddy rozjechany. Czy mogę przejść przez jego zwłoki? Czy mi gra nie pozwoli? O, prezent! Dobra. O nie, tu nikogo nie ma. To słabo. Co jest, jak mu głowa świdruje? Świdruje mu głowa. Nowe słowa. Enderek bawi, uczy. Za rogu. Nie! Szósta A M? Nie! Było tak dobrze, musieli mi dodać czas. Nie, to nie. Dlaczego mam szóstą i mi cały czas mi, nie, nie zresetowało? Dziwne. Gdybym teraz tych dwóch... Nie, jeden tylko został. Kto został? Freddy? Nie. Bonnie został. Tylko nigdzie nie ma. Dlaczego mam szóstą i mogę cały czas grać? O, super! Już siódma A M. Jakim cudem siódma A M? Co jest? Badugujemy grę. siódma A M. Nowe zasady. Widzicie, widzowie, wprowadzam nowe reformy. O! Siekiera.
You are mine.
Uciekaj przed Golden Freddym. Musimy prezent zebrać. Foxy jest najszybszy. O, się wystraszyłem. Za rogu? Invisibility. Nie widzi mnie. Dawaj go. Tu został Chica. Dawaj Chica. Dobra, udało się. Jest. Mam zemstę, osiągnąłem. Jej. No. Level pierwszy. Dlaczego tu jest ból w Helpy? Czy wy mi to powiecie, dlaczego tu jest tańczący Springtrap do Fortnite Dance? Nie wiem, co to jest. Do tego i dlaczego ta gra to jest kult Bułów Helpiego? Ja rozumiem, lubić Bułów Helpiego. Nie wiem, coś takiego, ale że od razu kult? <clears throat> Dobra. Czekaj, extras. Workshop, Muzeum Fanart, minigry. Ja chcę workshop. O, co jest? osiemnaście minuty, level pierwszy, model. Yy, co jest? Maksymalny level. Kolejny level to tyle kosztuje. Upgrade. X. Lightsaber. Chainswap. Mogę tu zobaczyć to, czy nie? Tu, press jeden to V F. Co jest? Aha! Ej! Ej, możemy sobie wybrać. Dobra, następny będzie Lightsaber. I sobie weźmiemy drugą mapę. Ok. Więc z tego odcinka to było na tyle. Cześć, pa.